Czy wiesz, że o sakramencie bierzmowania? Słuchajcie, mówiliśmy już o pierwszym sakramencie, jakim jest chrzest, o Eucharystii. To są dwa pierwsze sakramenty wtajemniczenia chrześcijańskiego. I wreszcie ostatni, trzeci, czyli właśnie bierzmowanie. I nie wiem, czy zgadzacie się ze mną, natomiast wydaje mi się, że to jest taki troszeczkę zapomniany sakrament, także w naszej ojczyźnie, dlatego że traktujemy go tak bardzo zwyczajowo. No zobaczcie, na pierwszą komunię świętą ubieramy się pięknie w białe alby, trzymamy ładnie złożone ręce, no i ogólnie cieszymy się, bo Jezus Eucharystyczny przychodzi do naszego życia. Podczas chrztu cała rodzina się sprasza, bo dziecko jest tak pięknie ubrane, rodzice, rodzice chrzestni, a podczas bierzmowania przychodzimy wieczorem, e, otrzymujemy ten ważny sakrament, wracamy do domu i czujemy, jakby nic się nie zmieniło. A może właśnie powinno się coś zmienić? Bo zobaczcie, to jest sakrament, który naprawdę jest sakramentem mocy Ducha Świętego. Bo otrzymaliśmy już kiedyś Ducha Świętego, który w nas mieszka, na sakramencie Chrztu Świętego. I to wszyscy, mam nadzieję, pamiętamy. Natomiast moc Ducha Świętego, którą otrzymujemy, która ma sprawić, że jesteśmy mężni, odważni, gdy jesteśmy w stanie głosić Ewangelię, to jest właśnie sakrament bierzmowania. Sakrament bierzmowania bardzo często kojarzy nam się ze zbieraniem podpisów, z obowiązkowymi nabożeństwami czy mszami świętymi i jest taki ogólnie smutnym sakramentem. Natomiast to ma być sakrament pełen naprawdę wielkości, miłości, radości. Czego chcecie, tutaj sobie możecie wpisać. Bo sam Duch Święty wtedy mocno działa w nas samych. I zobaczcie, od samego początku, w pierwszym wieku, już sakrament bierzmowania był powiedziany, że ma być dla chrześcijan, którzy przyjmują Ducha Świętego. Czyli nie tylko chrzest mamy przyjąć, ale także bierzmowanie. Byśmy mieli siłę głosić Chrystusa, byśmy mieli siłę wzrastać w wierze, żeby Duch Święty nas nieustannie napełniał. I może warto jest, żebyśmy sobie troszeczkę pozmieniali nasze myślenie i żebyśmy zaczęli traktować ten sakrament właśnie jako sakrament, który daje nam moc. Bo przecież pamiętamy dary Ducha Świętego, owoce Ducha Świętego, o tym będę mówił w następnych odcinkach. Natomiast prośmy w sakramencie bierzmowania, aby on naprawdę nas umocnił. Zauważycie pewnie, że sakrament bierzmowania jest osobnym sakramentem, to znaczy nie przyjmujemy go razem z chrztem, jak jest to w Kościele Wschodnim, natomiast w Kościele Zachodnim, czyli w tym, w którym my jesteśmy, najpierw przyjmuje się chrzest i w tym momencie chrzci kapłan, prezbiter, natomiast sakramentu bierzmowania zawsze udziela biskup. I teraz pytanie, po co biskup udziela nam bierzmowania? Po to, żebyśmy my czuli, że On jest naszym pasterzem. Po to, żebyśmy wiedzieli, że jesteśmy częścią większego Kościoła. I namaszcza nas krzyżmem świętym. Krzyżmo święte to jest specjalny olej, którym biskup święci w Wielki Czwartek i dzięki któremu robi znamię nam ducha, daru Ducha Świętego na czole, abyśmy byli odważnymi. I jestem ciekawy, czy wy jesteście już po sakramencie bierzmowania, czy nie. Pewnie pamiętacie, że trzeba było wybrać swoje imię, które ma być związane z jakimś świętym, który jest, który był wcześniej. I my najczęściej wybieramy takich patronów, którzy są dla nas ważni.
Że to może być Józef, Maryja, może to być po babci, że na przykład święta Gertruda albo po dziadku święty Kazimierz. Bez różnicy. Ten patron także nam wyprasza potrzebne łaski. Ja muszę szczerze powiedzieć, że moim patronem jest święty Wojciech, który był biskupem Polski. I jestem przekonany, że święty Wojciech do dnia dzisiejszego wyprasza mi potrzebne łaski. O sakramencie bierzmowania będziemy jeszcze mówili w następnych odcinkach. Pamiętajcie, żeby subskrybować nasz kanał, żeby zalajkować nasz, nasz filmik, ale także, żeby ustawić powiadomienie, że każda następny, każdy następny filmik do Was przychodzi. Trzymajcie się, życzę Wam dobrego dnia, niech Pan Bóg Wam błogosławi, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.